Ej, to trzeba na raty ważyć, to nie pójdzie wszystko na raz.
Prędzej siatkę porwie.
Amur. O kurde.
O Boże!
Weź go podnieś.
Jaka paruwa!
Wcześniej.
Drugi. Jakie
Jeden za drugim złapałem ja amur. To też.
Będzie dziesięć kilo? Będzie dziesięć kilo?
Może tak.
Chyba będzie więcej.
Połóż się na tym, będę rzucał wszystkie. Zobaczymy, może się uda na raz.
Co?
Ojeju.
Czy waga, czy waga
Można zdjęcie za murem?
Można.
E, wiecie co? Nie wiem.
Jednego może pan zdejmie, bo to...
Y, Jak on upadnie,
Zdechnie. Jak dwa.
Może tego większego Udiąć.
tego.
O kurde.
To jest strzelić, bo nie wiem co.
Nie dasz rady.
Nie no, nie ma czterdziestu kilo, waga jest do czterdziestu.
Nie, dwadzieścia.
A ja mówiłam do dwudziestu.
Ci, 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 ci. siedemnaście kilo siedemset dwadzieścia dek. Poważony.
Kiełbaskę czy kaszankę, czy białą, co to? Tam jest ketchup.
Najmłodszego. Najmłodszy jesteś?
A skąd wiesz?
Słuchaj, jako że jesteś najmłodszy, dostajesz pierwszą torbę od nas. O.
Czekaj jeszcze raz.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze jedna.
Jak będziesz dłużej stał, to więcej dostaniesz.
Tu jest tak dla wszystkich.
Tak powinno być.
Dla najmłodszego też.
Tak. Nie wiem, bo jak...
Za to, że uczestniczyłeś w zawodach, druga torba.
Baki!
I na razie siadasz. I teraz... A, nie ma tak, nie ma tak.
Pokaż się, kolega,
Następne torby są droższe.
Ale jak mi któryś kamerkę zasłoni... No, dziękuję. Dobra, słuchajcie, czytaj po kolei, każdy podchodzi, musimy zwolnić tu, bo jedzie druga tura nagród.
Nie mogę teraz.
Yy, więc zapraszam po kolei.
Hubert Rydzio.
Wybieraj sobie.
Którą chcesz?
Którą chcesz?
Jak to pierwszy masz?
Tak.
Pola Pisarska.
Jest Pola z nami? No niestety.
Więk Joanna.
Asia. Każdy podchodzi, bierze torbę. Wyczytany.
Sowa Patryk. A, to ty też!
Nie,
Siwek Konrad. Rzezak Natalia. Rzezak Bartosz.
Bartek!
Bartek.
Bartek jest tam, wiecie?
Dobra.
Nie odstawiaj. Kaznowski Marcel. Dzicz Wiktor.
Raz, raz. Ruchy, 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 będzie szybciej.
I Galuba Jacek.
Kurde, ale skarby.
Skarby?
Proszę bardzo.
Nita!
Grochola Bartosz.
Przepraszam.
Tak nic mówisz, ale jedną już mam.
Gajownik Patrycja. Suszak Bartosz.
Dzisiaj już jedną taką mam.
To jak? Suszak, no. Bułdin Norbert. Wiech Mateusz.
Jak traf... Nie ma reklamacji, słuchajcie. Bo rozrzucaliśmy, nie, nie każdy ma to samo.
Filip Bartosz.
No jest to losowo, nie?
Gaduszek Bartosz. Aptyka Konrad. Piątek Piotr. Piątek Bartosz. Piątek Szymon. Obroślak Kacper. Jedut Patryk.
Zaczynamy od najmłodszych, bo łowiliśmy, tak jak tam mówiłem, że starsi tutaj, młodsi tutaj i mamy dwie grupy wiekowe. Eee, eee, trzecie miejsce. Słuchajcie, mamy nagród tyle, że punktujemy od szóstego miejsca. I szóste miejsce w młodzieży najmłodszej zajmuje Bicz Wiktor. Zapraszam. To jest dla ciebie. Poczekaj, jeszcze nie wszystko. A nie, to jest żart. A następny. Eee, co miało być do szóstego?
Co to, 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 to jest to losowanie?
Nie, na razie nie.
Na razie tyle. Eee, piąte miejsce.
No.
Dawaj Hubert. Rydzio Hubert, piąte miejsce. Brawo. Czekaj, to było raz, dwa, trzy, cztery. Nie, nie. Myli mi się, sorry. Eee, czwarte miejsce Pola Piskarska. Pisarska. Brawo. Nie ma. Brawo. Odkładamy. Eee, trzecie miejsce Sowa Patryk.
Znowu ten mały.
Proszę, jest dla ciebie. A, za trzecie miejsce. Ja nie wiem, które to.
To jest. Nie, nie. To, to.
Proszę, to dla ciebie. Gratuluję. Dobra. Brawo ty.
Trzecie miejsce.
Drugie miejsce, Rzezak Bartosz. Brawo. Brawo.
Kijem dostaniesz, jak się będziesz starał następnym razem. Starałeś się. Gratuluję. Eee...
O, to taką wędkę to sobie poradzi.
Słuchajcie, bo pierwszego nie mogę znaleźć.
Sam raz.
Pierwsze miejsce Rzezak Natalia. Więcej cię na ryby nie biorę. Bo ja jeszcze mura nie złapałem, a tobie się udało.
Może były tylko dwa.
Proszę bardzo. Gratuluję. Czekaj, czekaj. Jeszcze to przyjdzie.
Fajny dźwięk, ale o!
E, dobra, to mamy młodszych.
Nie, jest kulawało, ojciec nie.
Teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest wylosowane.
Co to, co jest? Wędkę?
No.
A co to jest to?
Czyli?
A,
Dobra.
Żapaszowe, żapaszowe.
Panie tych wiaderek.
O,
Wędkę dostałeś czy co?
Mam na Federa ten.
No tak.
Patrz.
Dobrze mówię?
A to?
No tak, to wiesz.
No to duże.
To nie dla ciebie.
Eee,
To będzie podzielone.
słuchajcie, dwanaście.
To pudełko, bo widział, że ta dostała ta pudełko
Dziękuję.
To trzecie miejsce jest inne.
Teraz starsi. No starsi się nie popisali. No młodzi wam dali tak głupnia. Słuchajcie, yy, nie brały wam rybki, znaczy nie brały. Nie wiem dlaczego nie brały, ale przypuszczamy, że yy, tam brały, tu nie brały na tym stawie, dlatego że po prostu tam, na tamten staw była woda napuszczana od trzech dni, chłodniejsza, ze źródeł. No i tak przypuszczam, że to może być powód tego, że na tamtym stawie jest chłodniej, ten staw jest cieplejszy, ryba nie chciała tak żerować jak na tamtym. Tak przypuszczam, no a jak było, to ciężko powiedzieć, nie? E, dlatego zrobiliśmy e, na grupy. Nie było to ustalone wcześniej, która grupa gdzie, bo na tym było siedemnaście stanowisk, na tym czternaście przygotowanych, a ja nie wiedziałem, w której grupie po prostu jest wiekowej ile osób, nie? Więc to dzisiaj było rano, że podjęta decyzja, że to tak, nie?
To ja na coś innego dostałem.
I yy, dobra. Jedziemy po kolei od szóstego miejsca. Yy, szóste miejsce w starszakach, w juniorach zdobył Aftyka Konrad. Zapraszamy. Za szóste miejsce jest kołowrotek. Proszę bardzo. Piąte miejsce zajmuje Piątek Bartosz.
Znowu.
Gratuluję. Czwarte miejsce zajmuje Patryk Jedut. I teraz tak, trzecie miejsce Bartek Filip.
Brawo!
Dziękuję!
Kartek.
Ej, to nie chcesz pucharu?
Mogę wziąć.
Tak, dobra, drugie miejsce. Bartosz Hanuszek.
Brawo!
Proszę bardzo. Chcesz puchar?
Puchar myślicie?
A, i pierwsze miejsce, słuchajcie, no kurczę, też Bartosz.
Też lepszy puchar?
Bartosz Grochoła, dobrze mówię?
Chłopaki, pokażcie mi puchar.
Bartosz, dla ciebie. No i puchar weźmiesz?
Pokaż to.
Weźmiesz. Gratuluję.
Aha, masz tego.
Słuchajcie, zaraz sobie jeszcze zdjęcia porobimy.
Masz na ten.
Ale zanim sobie zdjęcia porobimy, ee, stół jest pusty, ale tu jeszcze coś leży.
Tak wygląda.
Słuchajcie.
No co to jest?
Ale z pucharem?
Eee,
No.
Nie.
w tym woreczku, co?
Co? Zdjęcie pucharu zrobić?
Losować chcesz? No dobra, no to polosuje nasza pani skarbnik, żeby nie było bałaganu.
Nie.
Tutaj mamy, słuchajcie, tak.
Zdjęcie pucharu zrobić, tak?
Nie, chyba nie.
A, ale skopałem, widzicie?
No już koniec prawie.
Tak, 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 tak. Zaraz, zaraz jeszcze, bo pierwsze, drugie, trzecie miejsce jeszcze, jeszcze są na, na nagrody, ale to na koniec. Słuchajcie, mamy tak. Do magicznych ogrodów mamy vouchery trzyosobowe.
Nie, no jak...
I do farmy iluzji mamy vouchery czteroosobowe. Dobrze mówię? Tak, czteroosobowe. Te vouchery, słuchajcie, po prostu wylosujemy. Do magicznych ogrodów to jest dla młodszych, tak? Yy, magiczne ogrody zostaną wylosowane dla młodszych, jako że jest to bardziej dla, dla młodszych, a farma iluzji vouchery pójdą dla starszej grupy.
A to duża kieszonka, czy to mała kieszonka?
Yy, małe kieszonce są dla ma młodsi, a w, no, pani skarbnik losuje trzy kuleczki z y, jednej kieszonki, trzy kuleczki z drugiej.
Młodsi.
Mam!
Patrz, patrz. Patrz teraz.
Dziewięć! Kto ma dziewięć?
Idź, Wiktor! Brawo!
Proszę cię bardzo.
Pa, pa, pa.
Ale, ale słuchajcie, ma, myk jest taki, że dziewiątka już y, odpada, nie?
Nie losuję.
Już wylosowała, już nie losuje dalej.
Nie możesz takiego...
Cztery! Kto ma cztery? Będzie dalej. Dziesiątka! Kto ma dziesiątkę? Brawo dla ciebie! Gratuluję! Dobra.
Łaziłem.
Teraz starsi, teraz starsi.
No akurat.
Teraz starsi.
No to ciekawe było.
dwadzieścia osiem.
No nie.
Kto ma dwadzieścia osiem?
No. Ej,
Brawo!
ja ty tak... Ja
Dawaj, bo to jeszcze, jeszcze będzie jedno losowanie.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery, kto ma dwadzieścia cztery? No!
Piąty.
Brawo ty!
Brawo.
Ale słuchaj, tam cztery osoby możesz, wiesz, zaprosić, także ty zbierasz, wiesz, kasę na wyjazd. Od każdego wejściówkę. Połowę taniej. osiemnaście, kto ma osiemnaście? Do Farmy Iluzji Boczerek.
Bugdin Norbert.
Kto?
Nie ma, chyba pojechali.
A kto?
Bugdin Norbert, osiemnaście.
Nie ma? Roberta?
Norberta. Tak, byli, byli.
Norbert. A mówiłem, żeby nie odjeżdżać, że będzie losowanie. Dobra, osiemnastkę odłóż całkiem, daj Mariuszowi. Osiemnastki już nie losujemy. Daj mi tam drugą kuleczkę.
No pięknie.
No to słuchajcie, losujemy dalej, nie?
No nie ma, to nie ma, no żeby...
Ktoś miał ma pecha, ktoś ma...
dwadzieścia siedem teraz.
dwadzieścia trzy!
Małtyka koniec.
Brawo ty, dla czterech osób.
Dwa razy.
Nie!
No dobra, jedziemy dalej z losowaniem. Słuchajcie, w tym roku po raz pierwszy nasze koło zostało przysponsorowane przez sklep Taka Ryba z Lubartowa, koło kościoła Świętej Anny. Pan, pan Sagan ufundował bon na zakupy pięćdziesiąt złotych. No i losujemy go, nie? To już wszystko. Już kulki oddaję. Miesza pani skarbnik kulki. Tak, tak.
Ale ty, a ty wiadra?
Też pójdzie losowanie.
Też.
Też wszystko.
Teraz dziewięć, kurde, jestem spóźniony.
Nie ma tam więcej? Dobra. Masz, ja zamieszam.
A już miałam w ręku.
A, tak. Dobra, losujemy bon za pięćdziesiąt złotych na zakupy u e, pana Sagana w Taka Ryba.
Mam. dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, kto ma dwadzieścia siedem?
List.
Brawo!
Brawo, gratuluję.
Bodaj raz. To ja ci dam tysiąc złotych, ja sobie za to kupię na rybę.
Eee, pozostaje.
Ja ci hajs dam.
Nie, rzucaj kulkę. To już losujemy dalej, bo słuchajcie, mamy jeszcze trzy wiadra z prezentami.
Dobre losowanie.
Też, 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 też. To jest do wylosowania, wiaderka są do losowania. Losujemy z wszystkich trzy wiaderka. Pani skarbnik się dzisiaj olosuje. Chciałbyś. Dziewięć! <laughs> Zabieraj, które chcesz.
Myślę, że trzy tam pisze.
No, szczęście. Drugiego nie dostaniesz. <laughs> Trzy.
O!
A, trzy, trójki nie było. Ej.
O, jak przykro.
Była trójka?
Kaznowski Marcel był.
A, dwójki nie było, przepraszam. Zabieraj jedno.
Kaznowski Marcel był.
Jedno twoje.
Zabieraj i uciekaj!
Tak!
Zabieraj i uciekaj.
Uciekam!
Bo się rozmyślimy. Wiadereczka ufundował e, sklep Rodshop. Słuchajcie, e, z Lubartowa. Tam jest zanęta też od Rodshopa. Koło Rodshopa? No to musisz teraz wylosować ostatni. Losuje pani skarbnik. Siedem!
To jest spinać.
Rzezak Bartosz.
No ty miałeś siedem.
No ty miałeś siedem, wiadro twoje. Dobra, słuchajcie, losowań koniec. Losowań koniec, ale jeszcze no prezes trochę ostatnio zaganiany, zmęczony. Mamy jeszcze na ostatnich zawodach o Puchar Wójta Gminy panowie z Mormyszki, ze sklepu Mormyszka.
Masz swoje.
Właściwie nie panowie z Mormyszki, tylko z koła Lubartów Staw przekazali nam kupony pieniężne, które wygrali. Na kwotę łącznie sześćset złotych. I te kupony podzieliliśmy, dzieciarnia ciszej. Halo. Te kupony podzieliliśmy na dwa razy po trzy, sto dwadzieścia, sto i osiemdziesiąt, tak mniej więcej. I te kupony dostają trzy pierwsze miejsca z, ze starszaków i z młodych.
To chcę. Nie dam ci!
Zapomniałem o tym przy, przy rozdawaniu pucharów.
Do poczytania.
Także zapraszam tych, którzy wygrali. Hubert, yy, ten Hubert, Andrzej, przeczytasz jeszcze raz?
Z pucharami do pucharów włożymy.
Rzezak Natalia, pierwsze miejsce.
Brawo.
Bartosz Rzezak, drugie miejsce.
To ja już.
Trzecie kto miał?
Kaznowski Marcel.
Co?
Marcel.
Ale...
Yy,
Oj, nie, czekaj, czekaj, nie, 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 nie. Sowa Patryk, przepraszam.
no,
O, Patryk.
Przepraszam.
Chłopie, to ty dzisiaj zbierasz tylko nagrody.
Spojrzałem miejsce, przepraszam.
Czepku urodzony, chłopie.
A z miejsca.
jak widzicie, przyczepkę mamy przyczepką, to wszystko przywieźliśmy, nie? Dobra, dawaj jeszcze raz, yy, ze starszych.
Ała. Włosa wywala przy okazji.
No.
To tam kupowaliśmy złote rybki.
Czapik.
Pierwsze miejsce Grochoła Bartosz.
Proszę. Yy, wszyscy wiedzą, gdzie sklep jest, ten Mormyszka?
Wiem.
Dobrze.
Hanuszek Bartosz, drugie miejsce.
Proszę. Trzecie.
No Filip Bartosz, same Bartosz.
Trzeba tą miarkę ostrzyć.
A słuchajcie, jeszcze mamy coś! Jeszcze mamy coś! Jeszcze mamy, słuchajcie, nagrodę za największą rybę!
Największą rybę. Tak!
Serio! Zapraszamy!
Zapraszamy to. Arbuza.
Nie.
Arbuz?
A mama!
Ej! Ej, Natalka teraz się
A nagroda.
Ale nie siadaj na nim, bo pewnie...
No wiem.
Ale wielka, wielka ryba.
Spadnie ci to, spadnie ci to zaraz, słyszysz? No.
Tyle na dzisiaj. Zapraszamy na następne zawody. Nie wiem, gdzie będą, nie wiemy.
Tu, tu mają być.
Tu mają być. Nie, następne. A, słuchajcie, jeszcze tak. Następne zawody y, będą sponsorowane przez... Y, ale ciszej, ciszej. Następne zawody będą sponsorowane przez Starostwo Powiatowe w Lubartowie. E, są w ramach projektu, który, o dofinansowanie, o które się staraliśmy. No przyznali nam tam jakieś pieniążki i z tych pieniążków e, zrobimy zawody. Też będzie na grubo, nie? Też coś tam, coś tam, jakieś haczyki o, podzielimy, nie? Dla, dla wszystkich. Także zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.
Co?
Miło było.
Aha.
No.
No to, to nie, to jest odłożone, także jak, jak ten, to, to wiadomo, nie? E... No dobra, dobra. Także słuchajcie, już dzisiaj zapraszamy. Kto ma czapkę?
Nie, ty czekasz na mnie w domu. Jak mnie nie ma w domu, to nie ma sprawy wychodzić.
No, całe. Będzie wszystko na stronie Koło Firlej. Kto obserwuje, ten wie na bieżąco.
Nie, tak.
Jechać nad jezioro na promenadę.
No i dziękujemy za przybycie. Mam nadzieję, że się podobało. Prosimy. A, jeszcze słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, bo też prezes zapomniał.
No jednak.
Kto dostał voucher na Magiczne Ogrody i na Farmę Iluzji? Jeżeli... Tak. Mamy, mamy zapisane, nie? No to zapiszemy. Nagrało się. Yy, to kto dostał voucher, jeżeli w tym roku nie dostaniemy zdjęć koło P Z W Firlej dwa tysiące dwadzieścia jeden na kartce gdzieś na tle Farmy Iluzji Magicznych Ogrodów, to w przyszłym roku nie bierze udziału w losowaniu voucherów, jeżeli takowe będą.
Ama. No, sypka będzie. A to z licznikiem. Licznik jest.
E, na koniec wakacji będą vouchery z innych parków rozrywki, nie powiem jakich, tajemnica na razie.
Ale się zdziwię. Też nie taką marynarkę.
Mam nadzieję, że to tam się uda, nie? Bo to wszystko wiadomo.
Na zakończenie wakacji.
Ale fajnie taki czapek nie?
Tak, i na zakończenie wakacji będzie, będzie sztos, no. Ale jeżeli nie dostaniemy od was zdjęć, to out, to nie ma losowania. To następni dostaną, którzy może zdjęcia podeślą.
Koniecznie.
Wszyscy usłyszeli?
Tak.
Żeby nie było pretensji. No i w tym momencie chyba wszystko.
Że nie wcześniej, że usłyszał i nie zapamiętał.
No dobra. Dziękujemy bardzo.
Nazbierane nagrody.
Dziękujemy bardzo.
Dasz radę pozbierać?
Mata.
Najmłodszy.
A dobra, coś ci wziąć jeszcze?
Nie wiem, może trzeba murowi dać, on by zjadł.
Serio?
Słuchajcie, kierowca mówi, że się autobus popsuł, a tak naprawdę. Autobus się popsuł.
Nie.
Idziemy łowić.
Nie, naprawdę, można siadać, łowić i popsuł się autobus.